Marszałek Sejmu Szymon Hołownia uderza w Viktora Orbana, premiera Węgier. Moi drodzy, kolejne skandaliczne słowa w wykonaniu marszałka Sejmu, szefa polskiego parlamentu w kontekście przywódcy innego kraju. To jest naprawdę niebezpieczne, już nie tylko niepoważne, ale dosłownie niebezpieczne. Po słynnych słowach Hołowni na temat Putina, że on go będzie wgniatał w ziemię, mamy kolejne ostre słowa pod adresem przywódcy państwa i tylko tym razem przywódcy państwa europejskiego, państwa należącego do Unii Europejskiej. Szokujące i mocne oskarżenia Hołowni, które padają pod adresem Orbana. O tym w nowym materiale zapraszam serdecznie. Dajcie tylko łapkę w górę, zostawcie komentarz ze swoją opinią. Te komentarze są również ważne, dlatego że wspierają nasz YouTube'owy algorytm. I jeżeli możecie, dajcie suba dla kanału Analiza Polityczna, konserwatywne miejsce na polskim YouTubie. Walczymy o 200, może 250 tysięcy subskrypcji do końca roku. Spraw, żeby kanał Analiza Polityczna, wasz konserwatywny kanał, miał jak największe zasięgi, moi drodzy. To jedziemy do Hołowni, Orbana, Putina, wgniatania w ziemię i innych kompromitujących wypowiedzi Szymona Hołowni, który coraz częściej, nawet wśród swoich kolegów, moi drodzy, uznawany jest za takiego sejmowego klauna. Jak to pięknie się sytuacja zmienia, jak można rozmienić na drobne całe swoje poparcie i swój potencjał polityczny, który niewątpliwie Hołownia miał, bo ktoś na niego głosował, prawda? Ktoś go wybrał, ktoś trzecią drogę wybrał do Sejmu, a w tym momencie to wszystko gaśnie. I to o tym też powiemy w tym materiale, moi drodzy. No to jedźmy. Odbył się szczyt unijny, Unia-Ukraina, no i generalnie konkluzja była taka, że należy wspierać militarnie Ukrainę, należy dążyć do większych sankcji na Rosję, należy wspomagać Ukrainę jak się tylko da i to jest taka szeroka konkluzja wszystkich europejskich przywódców. Oprócz Viktora Orbana, bo Viktor Orban uważa, że nie należy wydłużać tego konfliktu. Tutaj Orban jest bardzo zgodny retorycznie z administracją amerykańską, która również uważa, że nie należy tego konfliktu wydłużać, przedłużać, że to jest wykrwawianie się, to jest niepotrzebne, idą na to pieniądze ciągłe i ten konflikt mógłby trwać i trwać i trwać i nic by z tego nie było. I Orban mówi wprost, należy to zakończyć, a nie stale długo wspierać, choć nie ma ku temu efektów, moi drodzy. No i taka postawa Viktora Orbana nie podoba się marszałkowi Sejmu Szymonowi Hołowni, który podczas spotkania w Cieszynie zaczął wygłaszać różne, po pierwsze, wypowiedzi na temat reformy Unii Europejskiej, to też ciekawe, to za chwilę wam powiem o tym, Oraz zaczął atakować Viktora Orbana. No to, moi drodzy, najpierw do wypowiedzi dotyczących reformy Unii Europejskiej. I tu powiem szczerze, nawet się z Hołownią zgodzę tutaj, w tym obszarze, że Unia Europejska dziś działa w sposób absurdalny i to jest katastrofa. No bo posłuchajcie, co mówi Hołownia. 27 państw musi się zebrać. 27 państw musi ustalić, czy będą stosowały mniejszość blokującą, czy większość kwalifikowalną. Podwójna legislacja, bo przecież mamy Radę Europejską, mamy Parlament Europejski, mamy Komisję Europejską i one wszystkie uczestniczą w procedurze stanowienia prawa. Pełna zgoda. To wszystko jest absolutnie absurdalne. Administracja europejska, biurokracja są nadmuchane do granic możliwości. No i tutaj oczywiście Hołownia mówi, że trzeba się zastanowić, bo moi drodzy, eurokraci generalnie tak mają. Oni zawsze mówią, że się muszą nad czymś zastanowić, nad czymś debatować i z ostateczności nic z tego nie ma, tylko jeszcze więcej deregulacji, jeszcze więcej biurokracji, jeszcze więcej przepisów, a deregulacja leży. Tak to miało być, moi drodzy. No i wreszcie Hołownia wypowiedział się, że w tym wszystkim, jak już się ci wszyscy zbierają, te 27 państw, 27 przywódców, to wreszcie wypowiedział się o Orbanie. I posłuchajcie jednych z najbardziej skandalicznych słów, jakie można wypowiedzieć w polityce, w tym w polityce międzynarodowej i w polityce europejskiej. Szymon Hołownia mówi tak. Jeszcze na dodatek mamy sabotażystę i agenta Putina na pokładzie w tej 27. Czyli Orbana, który będzie wszystko blokował, co nie będzie Putinowi pasować, mówiąc zupełnie wprost, mówi Szymon Hołownia. No moi drodzy, po pierwsze, sabotażysta. Znaczy to już za to premier węgierski, gdyby uważał Hołownię za poważnego człowieka i wielkiego polityka, to już by za to na to mu odpowiedział i w niego uderzył. Ale już za agenta Putina, no moi drodzy, Szymon Hołownia nie uczy się na błędach Donalda Tuska. Ewidentnie nie uczy się na błędach Donalda Tuska, który już na temat Donalda Trumpa wygłaszał te wszystkie swoje epitety, te swoje teorie, a ile on nie jest lat agentem, a ile donosów, a ile publikacji. Potem rakiem się z tego wycofywał. Tym razem Szymon Hołownia, który nie uczy się nie tylko na błędach Donalda Tuska, ale nie uczy się również na własnych błędach. No pamiętamy te jego skandaliczne słowa, że wgnieciemy Putina w ziemię, prawda? No i tyle wgniótł. Tyle wgniótł pan marszałek, że wgniótł w ziemię w swoje poparcie. Tym razem o agenturalną działalność oskarża węgierskiego przywódcę Viktora Orbana. Agent Putina, który będzie robił wszystko i będzie blokował wszystko, co nie pasuje Putinowi. No moi drodzy, już 3 lata wojny na Ukrainie udowodniły nam, że te sankcje europejskie i te działania europejskie to w żaden sposób Putina nie zatrzymają, nie zablokują. To jest wszystko mydlenie oczu, moi drodzy. Ale Hołownia wypowiada również te słowa w złym momencie, ponieważ wypowiedział je w momencie, w którym Węgrzy coś próbowali sobie negocjować, o coś próbowali sobie zawalczyć, bo w ostateczności jednak ulegli i godzą się na zastosowanie sankcji. To już są wiadomości z następnego dnia, moi drodzy. Więc Hołownia znów przepadł, przepadł retorycznie i przepadł intelektualnie. I po co takie wypowiedzi? A co jeżeli dojdzie do jakiejś zmiany retorycznej, zmiany, jakiegoś przewartościowania w Europie i trzeba będzie z tym Orbanem współpracować? To co wówczas zrobi Hołownia? Co będzie przepraszał? No po prostu mamy dzieciaka na stanowisku marszałka Sejmu, showmana, cyrkowca i wpadła mi taka wypowiedź Marcina Mellera w TOK FM, pod oko. Tak mogę powiedzieć? Pod oko? Wpadła mi przed oczy wypowiedź Marcina Mellera, który mówi, powołując się też na swoich znajomych i też wygłosił swoją opinię Marcin Meller na temat Hołowni, że to, co było fajne, te grepsy, te żarciki Szymona Hołowni na początku kadencji Sejmu, to już dziś nie robi żadnego wrażenia. I Meller przytoczył taką opowieść o Agnieszce Osieckiej, która mówiła, że jak weszła kiedyś do knajpy, do baru i siedział taki piękny, przystojny mężczyzna przy blacie i się ładnie opierał, no to jaki to wspaniały, piękny mężczyzna przy blacie, jak pięknie się opiera. Ale kiedy w drugi raz czy trzeci raz wchodzi się do tego samego baru i ten mężczyzna nic innego nie robi, tylko siedzi przy tym barze i pięknie się opiera, to to przestaje robić już wrażenie. I to jest, moi drodzy, naprawdę bardzo ciekawe, bardzo takie obrazowe opisanie Szymona Hołowni. Grepsy, żarciki, jakieś tam anegdotki, haha, hihi, o pojechał Szymon Hołownia do Cieszyna i rzuca jakieś takie tekściki. Dzień dobry, przyszedłem po kanapkę ze śledziem, bo poprzednią zjadłem, a ha, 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 i to ludzie się mają z tego śmiać. To było dobre na początku kadencji, to się ludziom podobało, zwłaszcza dzieciakom. Ale poważnym ludziom to się wtedy nie podobało i nie podoba się dalej. No i już większości ludzi się to nie podoba, bo mamy tak trudną sytuację w państwie, mamy tyle problemów, że jednak oczekiwalibyśmy od przywódców państwa, a niewątpliwie Szymona Hołownię można uznać za jednego z przywódców państwa, druga osoba w państwie, marszałek Sejmu, oczekiwalibyśmy konkretów, a nie pierdół i głupot.